Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Dziś będę z wami brutalnie szczera. Zadaliście ponad tysiąc pytań, więc czas wam się zwierzyć z naszych najmroczniejszych sekretów. Zostawcie więc lajka i suba z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze do tej pory tego nie zrobiliście. I lecimy! Narysujesz stopy w skarpetkach wełnianych takich zimowych? Właściwie? Hmm. Czemu nie? Skarpetki są super, choć wełniane wydają się takie, no wiecie, gryzące. Raczej wolę takie puchate skarpeciochy z delikatnych materiałów z wzorkami, ale mówisz i masz. Zaraz, zaraz, jak to miało być? A, że narysujesz stopy. Same stopy, bez człowieka. Okej, okej. Dobra, to teraz wszystko się zgadza. Wiesz, dziwne masz fantazję. Więc w tym wypadku wystarczy tylko ciachnąć nóżki i zostawić same stópki. No ale żeby było estetyczniej, musi wystawać oczywiście kość. No i szkic gotowy. Mam nadzieję, że spełniłam twoje marzenie. No chyba, że czegoś nie zrozumiałam. Hmm. Teraz zastanówcie się, czy doprecyzowaliście swoje życzenia dla świętego Mikołaja, bo z życzeniami trzeba bardzo, bardzo uważać. Mhm. Jak tam artyści w twojej piwnicy? Piwnica to naprawdę fajne miejsce do wpajania podstaw. Każdego dnia sprawdzam jej zabezpieczenia, czasami są mniejsze lub większe problemy, ale za to sąsiedzi przestali już skarżyć się na hałasy. A wy gdzie się wybieracie? Już tam wracać, do rysowania! Poka cyce. Ale że tak teraz? Przy wszystkich? No, okej. No to masz ty z bereźniku! Czy pokażesz swoją ulubioną pracę? Zazwyczaj są to najnowsze prace, bo cały czas się rozwijamy. Po długiej przerwie w końcu zaczęliśmy wrzucać ilustracje chociażby na Instagrama, więc możecie obejrzeć naszą najnowszą, cybernetyczną, rudowłosą paladynkę. Zachęcam do zaobserwowania profilu, bo teraz ilustracje będą wychodzić regularnie. Ulubiona zabawka z dzieciństwa. To była moja ulubiona lalka, w końcu miała rower i pieska. No, ale nowe lalki, te duże z LOL, mają znacznie fajniejsze ubranka i nawet samolot, więc zgniotły My Scene jak małego robaczka. Co robi twój królik w nocy? Właściwie to samo co my. Śpi. Ale jak za długo w nocy hałasujemy, to tupaniem łapką informuje o ciszy nocnej. Jaki rozmiar miseczki ma Kinga?
Okej, więc y, moją ulubioną miseczką jest właśnie ta. Ma pojemność siedemset pięćdziesiąt mililitrów, z tego co pamiętam, i lubię z niej pić herbatki. Na zdrowie. Czy robiłaś kiedyś animację? Miałaś z tym jakąkolwiek styczność, nieważne dwa D czy trzy D? Nie, nie robiłam żadnych animacji. Nigdy. Czy planujecie dziecko? Chcecie mieć dzieci? Planujecie mieć dzieci? Chcecie mieć dzieci? Planujecie dzieci? Czy chcecie mieć w przyszłości dzieci? Chcecie mieć dzieci? Jak tak, to kiedy i jaką płeć najbardziej byś chciała imiona? To kiedy dzieci? Czy będziesz chciała mieć w przyszłości dziecko? Chcecie mieć dzieci? Masz dzieci albo planujesz je mieć? Czy chciałabyś mieć dziecko? Wow, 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 wow. Dlaczego? Aż tak wiele osób pyta o dzieci! Czy dla niektórych jedynym celem w dorosłym życiu jest po prostu rozmnażanie się? Ja wiem, że na pięćset plus niektórzy sobie ukręcili biznes, ale jako ludzie mamy znacznie więcej możliwości, by się czemuś poświęcić i niekoniecznie musi być to rodzicielstwo. Osobiście na ten moment nie widzę w tym nic ciekawego. O, za to pytanie o kota! O, to jest już bardziej sensowne. No, tylko teraz wolałabym go nie mieć, bo jeszcze zjadłby mi królika. Jesteś dziewicą? To ja już chyba wolę te pytania o dzieci. Ty wiesz, że mam dwadzieścia sześć lat i raczej nie wyglądam jak zakonnica, więc... Skąd ten pomysł? Naprawdę myślisz, że jestem tak niewinna, że nie miałam kontaktu pierwszego stopnia z Markiem? Współżycie to naturalna, zdrowa i przyjemna czynność, więc nie ma czego się wstydzić. Tylko trzeba pamiętać o antykoncepcji, bo bąbelki powinny być zawsze przemyślaną decyzją. Czy to przez ciebie Olsikowa odeszła? Hmm, nie ma to jak teorie spiskowe. Na pewno osoba, która nagrywała na YouTubie dłużej ode mnie, zyskała masę fanów, czasem nawet psychofanów, pół miliona subów i niezłą aktywność, zrezygnowałaby z nagrywania przez jedną recenzję gównianego produktu i filmiku, w którym jedynie co zrobiłam, to zweryfikowałam jej wypowiedzi, by nikt nie został wprowadzony w błąd. Ta, na pewno dwa filmiki, w którym jeden nawet nie dotyczył jej osoby, miały aż taką siłę, by ktokolwiek zrezygnował z nagrywania. Każdy twórca na YouTubie ma hejterów i każdy twórca jest oceniany przez innych w filmikach. Ale to jest nieistotna rzecz, bo najczęściej to w ogóle nie wpływa na życie youtubera. Babka się hajtnęła, zaciążyła i wychowuje bąbelka. No, wydaje mi się, że powód musiał być bardziej poważny niż dziesięciominutowy filmik, więc skończcie z plotkami, bo to niesmaczne. Wasza ulubiona gra. Aktualnie to The Last of Us pierwsza i druga część, ale druga jest totalnie niesamowita. Jak się ma rysunek z koncentratem pomidorowym? Obrosły go już pleśni, czy skończył w śmietniku? I tu mam bardzo smutną wiadomość, bo praca zaschła. Wiecie co? Chyba nic z tego nie będzie, bo Nawet nie ma zapachu. Przez cały ten czas staraliśmy się regularnie spryskiwać go wodą, ale chyba trzeba byłoby stworzyć bardziej dogodne warunki dla pleśni. Chemikami nie jesteśmy, więc raczej praca skończy w koszu. A sama byłam bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Aktualnie ulubiony serial. Teraz jest to The Boys i Mandalorian. Czy lubicie tosty? Jakby wybuchła apokalipsa, to Marek pierwsze co by chwycił to toster, a potem ratowałby mnie, a ja nie jestem z sera.
Nieprawda. Na początku chwyciłbym ciebie, potem toster, no bo kto inny jak nie ty zrobi mi tak dobre tosty.
O. Planujesz jakąś serię na kanale? Planów mamy sporo i strasznie dużo eksperymentujemy. Ostatni materiał z modelem trzy D bardzo Wam się spodobał, więc mocno się nad tym zastanawiamy. Na pewno czekają na Was ciekawe niespodzianki, więc musicie być cierpliwi, a żeby ich nie ominąć, to like pod filmem i subskrypcja naszego kanału na pewno w tym pomoże. Czego nie lubisz rysować? Najbardziej, ale tak ach, najbardziej nie cierpię malować wszelkich pojazdów, samochodów, motorów, nawet rowerów. Czy Wasz kurs digitalowy nada się też do innych programów niż Adobe Photoshop? Jeśli chodzi o nasze kursy, to opracowałam je w programie Photoshop i ten program rekomendujemy, ponieważ bardzo dokładnie, krok po kroku omawiam każdą czynność, żeby każdy, kto nie miał nawet kontaktu z Photoshopem, nie pogubił się w trakcie pracy. Oczywiście są programy, które mają podobne funkcje, na przykład Krita, ale niestety nie mogę zagwarantować, że uda Wam się powtórzyć każdą czynność bez problemu. Jeśli mimo wszystko inne programy znacie bardzo dobrze, to wiedza odnośnie samego tworzenia ilustracji jest uniwersalna i można ją zastosować wszędzie. Jeśli ktoś z Was zakupił kurs, a korzysta z innego oprogramowania, to proszę podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzu i napiszcie, jak Wam się to udało. I jaki kurs ukończyliście, bo są już dostępne dwa. Kurs dotyczący tworzenia postaci na poziomie podstawowym, jak i krajobrazu. Już niedługo będzie dostępny również trzeci kurs o podstawach, ale by go ukończyć, wystarczą po prostu ołówki. Oczywiście, gdy kurs podstaw będzie dostępny, na pewno o tym Was poinformujemy, chociażby na naszym serwerze na Discordzie. Jak byłaś nastolatką, miałaś okres buntu, co wtedy robiłaś? No cóż, jak szczerze, to szczerze. Nosiłam glany i piłam jabole. Ale wypiłam tylko dwa.
No dobra, trzy. Ale teraz piję whisky, żeby nie było. Kultura jest. Wkurza cię noszenie maseczek? Jedynie co mnie wkurza w maseczkach to nieodpowiedzialni ludzie, którzy nie potrafią ich nosić poprawnie i biadolą, że im się źle oddycha. Jak ktoś ma maseczkę pod nosem, to równie dobrze może ją sobie w dupę wsadzić, bo wtedy wdycha wszystkie zarazki, które znajdują się na maseczce i stwarza dla siebie większe ryzyko zarażenia. Ludzie w Europie i Stanach są jacyś nienormalni. Zamiast brać przykład na przykład z Tajwanu, to zachowują się jak niedorozwoje, stwarzając ryzyko dla siebie i dla innych. Jak zdrowie manekina? Trzyma się jeszcze? Jakby to powiedzieć? Miał lekki wypadek. No ale trzyma się. Tak po części. Naprawdę nie wiem, jak to się stało. Jak macie zapisanych siebie w telefonach? Więc ja mam Marczaneczek, a Marek ma... Kinia, kochanie. Zaraz żygnę tęczą.
Ale spokojnie, zmieniłem to już na coś bardziej adekwatnego.
Jaka jest twoja ulubiona tradycja bożonarodzeniowa? Ja nie jestem religijna, ale uwielbiam święta. Bardzo podoba mi się to, że tego jednego dnia ludzie praktycznie w całej Polsce siadają do jednego stołu, bo nawet jeśli się nie wierzy, to i tak rodzina powinna być dla nas najważniejsza. A moją ulubioną częścią tej tradycji to jedzenie. Mm. Uwielbiam też filmy z Mikołajami, a na prawosławne święta, które są w styczniu, dajemy sobie prezenty, ale nie ma lekko. Nie, nie, nie. Trzeba najpierw zaśpiewać kolędę, by cokolwiek dostać. Jejciu, tych pytań było masakrycznie dużo, zbyt dużo, by każde pojawiło się w tym Q and A. Bardzo się cieszę, że byliście aż tak aktywni. Mam nadzieję, że mimo aktualnej sytuacji na świecie macie naprawdę miłe i smaczne święta. Wszystkiego najlepszego, bądźcie zdrowi i widzimy się za tydzień w czwartek po godzinie siedemnastej dziesięć. I niech podstawy będą z wami. Pa!